Ferie to możliwość aktywnego spędzenia czasu. Gdy nie mieszka się w pobliżu stoku, warto skorzystać z ofert pod dachem. Na kursy tańca mogą przychodzić i mali, i duzi.
Jesteśmy otwarci, są to grupy open. Oczywistą rzeczą jest, że te osoby, które przychodzą, chcą troszeczkę się pobawić również na tych zajęciach, więc nie ma tak, że są sztywne choreografie, tylko również zabawa.
Chętnych nie brakuje, choć jak zwykle przeważają dziewczyny, więc jak zachęcić chłopaków?
No jak to ja? No przecież kobiety przychodzą, żeby potem mężczyznom tańczyć w domu, prawda? I potem mężczyźni sami też chcą pokazać kobietom i też przychodzą na zajęcia. <laughs> To jest taki handel wymienny.
W grupach nadal są wolne miejsca nie tylko na zajęciach feryjnych, ale również na rozpoczynających się zajęciach stacjonarnych. Podczas ferii nie brakuje chętnych do udziału w zajęciach w hali parkowej, gdzie można grać w rugby.
W Łodzi jest bardzo prężne środowisko rugby i jeśli chodzi o tą inicjatywę Rugby Tak, to się okazuje, że Polska jest stolicą i prekursorem tych rozgrywek.
W zajęciach biorą udział nie tylko doświadczeni gracze. Nikola przyszła po raz pierwszy, namówił ją brat.
Bo inni myślą, że to taka brutalna gra, że ktoś w ciebie walnie i wtedy na ciebie każdy po piłkę wali się. I właśnie koleżanki z mojej klasy się bały.
No jak to w rugby, no jak w każdej dyscyplinie najpierw trzeba spróbować, no nie jest to najpopularniejsza dyscyplina sportu w Polsce, więc na pewno trzeba spróbować zobaczyć, poznać te elementy, zaprzyjaźnić się z tą jajowatą piłką. To są 2-3 treningi i już każdy umie operować piłką bez najmniejszego problemu.
Szczególnie na treningi zapraszane są dziewczęta powyżej 16 roku życia, co nie znaczy, że chłopcy są niemile widziani, szczególnie, że tworzona jest sekcja młodzików.
Wydarzenia to wszystko, a po wydarzeniach gościem Piotra Wesołowskiego w programie Rozmowy dla prawo i leworęcznych będzie poseł PO Mirosław Drzewiecki. Ja już dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.